Szczęść Boże! Witaj na kanale Spokój z Nieba. Dzisiejsze rozważanie pomoże Ci się uspokoić, zapomnieć o codziennym stresie i zbliżyć do Pana Boga. Wysłuchaj nagrania w spokojnym, cichym miejscu, najlepiej przed lub po osobistej modlitwie. Możesz delikatnie zamknąć oczy lub skupić swój wzrok na krzyżu albo wizerunku Pana Jezusa. Teraz jest czas tylko dla Ciebie i dla Niego. To Wasze wyjątkowe spotkanie i nikt nie będzie Wam przeszkadzał. Poczuj kojącą obecność Zbawiciela. Przypomnij sobie, ile On dla Ciebie zrobił, jak bardzo Cię kocha i jak Ty kochasz Jego. Poświęć teraz chwilę na adorację i uwielbienie Pana Jezusa. Pobądź z Nim przez moment w ciszy. Biblia mówi: Bóg jest dla nas ucieczką i mocą. Łatwo znaleźć u Niego pomoc w trudnościach. Przeto się nie boimy, choćby waliła się ziemia i góry zapadały w otchłań morza. Niech wody Jego burzą się i kipią, niech góry się chwieją pod Jego naporem. Pan zastępów jest z nami, Bóg Jakuba jest dla nas obroną. Czasami może ci się wydawać, że wszystko w twoim życiu obraca się w gruzy. Być może dopada cię lęk przed przyszłością i boisz się nieznanego. Współczesny świat może przerażać, ale uświadom sobie, że chroni cię najlepsza tarcza, jaką możesz sobie wyobrazić. To tarcza twojej wiary, a Pan Bóg jest twoim obrońcą.
On walczy u Twego boku. Wie, że potrzebujesz pomocy i nie zostawi Cię w problemie. Nie zostaniesz sam na polu walki. Jesteś jak biblijny Dawid walczący z Goliatem. Może ci się wydawać, że w obliczu twoich zmartwień jesteś na przegranej pozycji, ale z Panem Bogiem zwyciężysz zawsze. Masz w sobie olbrzymie pokłady siły, którą obdarzył cię Ojciec Niebieski. Wielokrotnie korzystałeś z tej siły. Przetrwałeś przecież wszystkie życiowe zawieruchy, jakie miały miejsce w twoim życiu. Czy pamiętasz, co mówił o twoich zmartwieniach Jezus Chrystus? Powiedział, że wszystkie włosy na twojej głowie są policzone. On zna cię najlepiej, wie, czego potrzebujesz i zawsze wyciąga do ciebie pomocną dłoń. Poproś teraz Zbawiciela, by otworzył twoje serce na nadzieję i męstwo. By przypomniał ci o tym, że jest w tobie wielka moc i mądrość dziecka Bożego. Niech On stanie się źródłem twojej siły. Ty też możesz zwyciężyć z Goliatem swoich zmartwień. Tobie też może się udać. Uwierz w siebie. Zawsze czuwa nad tobą twój Stworzyciel, który nie pozwoli cię skrzywdzić.
Niech Pan Jezus błogosławi Cię każdego dnia. Niech opiekuje się Tobą podczas wszystkich stresujących sytuacji i nie pozwala Ci ugiąć się pod ciężarem zmartwień. Dziękuję za wspólne rozważanie. Jeśli chcesz zbliżyć się do Pana Boga, a przy tym wyciszyć się i pozbyć stresu, subskrybuj kanał Spokój z Nieba.